Ja jestem Manchester Challenge Man, Nicram Silk i prowadzący ten program, który zaprowadzi Was w tajemnicze strony Anglii. Mianowicie witam Was w otwartym świecie UK, gdzie wychodzimy sobie na spacer do centrum, aby pokazać Wam, jak szaleje tu słynny Delta. Jak zdążyliście zauważyć, rzeczywiście ludzie wychodzą na ulicę, jest ich pełno. To prawda. Nawet otworzyli kina już dawno i wszystkie inne sposoby, aby świat normalnie mógł wrócić, jak widać drzewo koło mnie. Czyli to widać. Zanosi się jeszcze większa panika, ponieważ panuje Delta Plus. A to oznacza, że będzie otwarte więcej niż tylko wszystko, ale planują otworzyć specjalne miejsca dla ludzi, aby mogli bardziej się cieszyć życiem. No bo przecież jest ciepło, przecież mamy czerwiec i wypadałoby się rozróżnić, zrelaksować, ponieważ jak tylko skończy się nasz ciepły dzień i czas, zaczniemy od nowa zamykanie wszystkich w domach, zaczniemy od nowa kontrolę nad światem. Dokładnie, bo wszystko chodzi o to, aby wszystko szło pod technologię. Wytłumaczę Wam to bardzo krótko. Jesteśmy ostatnim pokoleniem, 80. rocznik, 85, trochę starsi, trochę młodsi. Jesteśmy ostatnim pokoleniem ludzi, którzy wychowali się na czepaniu. Jesteśmy ostatnim pokoleniem ludzi, którzy gdy mieli zadanie domowe, na przykład w szkole, to prosili rodziców lub ewentualnie szli do biblioteki. Za moich czasów świat wyglądał trochę inaczej, musieliśmy bardziej się starać, musieliśmy więcej działać praktycznie. Jeżeli chcieliśmy się spotkać z kimś, to musieliśmy wyjść i ewentualnie, jeżeli ktoś mieszkał wyżej, to... A, powtórzyło się, okej. No to przeważnie się gwizdało i po prostu gwizdaliśmy i... No i co? No i wychodził ziomek do okna lub mama i mówili. Zawsze było tak, tak? Pamiętam te czasy. Czasy były inne, musieliśmy się bardziej starać niż teraz. Zauważyłem, że według mnie, i to jest moje zdanie, wszystko idzie w tym kierunku, aby wszyscy byli uzależnieni od Google, od internetu, od smartfonów, od tabletów. No bo z jednej strony to rzeczywiście ułatwienie, smartfony i tablety to rzeczywiście jest ułatwienie i no jest łatwiej, tak, bo możemy zaczerpnąć informacji i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, Że wszyscy czerpią wszystko z praktycznie internetu. Dzieciaki już nie robią tak jak kiedyś, nie idą do biblioteki, nie starają się myśleć sami, a po prostu jeżeli mają jakieś zadanie lub coś, to po prostu wchodzą w internet, do Google wujka, na świat w Google wujka, gdzie wujek Google im wytłumaczy i odpowie na wszystkie pytania. Nie chce im się myśleć, po prostu wpisują i mają odpowiedź, tak? Z jednej strony możesz pomyśleć, przecież to zajebiste, tak? No przecież kurna, fajna sprawa, nie? Ale z drugiej strony jak pomyślisz, pomyśl. Jeśli będziemy uczyć dzieci od małego korzystania z technologii, z Google, YouTube i tego wszystkiego, to spójrz, co się stanie z dzieciakiem. Jeśli on zamiast myśleć mózgiem będzie myślał tabletem i internetem, to co z niego wyrośnie? Jak myślicie? No właśnie, odpowiedź na to pytanie jest prosta. Widzicie sami, co się dzieje. Rodzice dają dzieciakom już malutkim tablety, żeby sobie siedzieli i tam pstrykali, sądząc, że przecież mają bezpieczne zabezpieczenia rodzicielskie i tak dalej. Ale tak naprawdę zabierają dzieciom dzieciństwo, bo my, jak byliśmy mali, dostawaliśmy zabawki. Dostawaliśmy coś do dotykania, wiesz, żeby się bawić, misie, jakieś tam fajne zabawki, takie jakieś bębenki czy coś. A w dzisiejszych czasach dziecko 3-letnie czy 2-letnie dostaje PlayStation 4 czy 5 i gra se w GTA 5. Potem wyrasta z niego, no moim zdaniem to zło. Moim zdaniem dziecko, które jest takie malutkie, nie powinno dostawać Playa 5 i granie takiej gry. Mówisz, mam kontrolę, przecież dam mu gry takie i takie. Tak, ale dziecko zaczyna wchodzić online, gadać z ludźmi, zobaczyć inne gry i będzie chciało co innego. Jak dla mnie najlepiej dać mu Mario, tak jak ja się wychowywałem. Za moich czasów kupowałem Pegasusa i cieszyłem się, że skaczki, że gram. To było zajebiste. Nie zabiorę tego dzieciom, dam dokładnie to samo. Mimo że czasy są takie, jakie są, to ja na przykład, moim zdaniem, nie będę wychował tak dzieci, żeby dawać mu internet i pokazywać. Bo internetu i z Google wujka trzeba umiejętnie korzystać, bo on jest okej, jeśli umiesz nim korzystać. Jeśli nie czerpiesz z niego wszystkiego, jeśli nie czerpiesz cały czas. Tylko już jeśli naprawdę nie masz wyjścia. W dzisiejszych czasach każdy po prostu robi to tak, pum, tak. Coś potrzebuje zrobić, jedzenie czy coś, nie ma, nie idzie do mamy, do babci, nie szuka przepisu gdzieś zapisanego, tylko po prostu wbija na ten internet, wchodzi tam, wpisuje i widzicie. Więc moim zdaniem świat po prostu dąży do tego, żeby uzależnić wszystkie dzieciaki, żeby te nowe pokolenie było od internetu uzależnione całkowicie, żeby kurwa wszyscy byli w tym internecie i korzystali z wujka Google, aby pewnego dnia, o, znowu się powtórzyłem, aby właśnie pewnego dnia zrobić takie off i wyłączyć po prostu komputer, przepraszam, wyłączyć internet, bo wszyscy myślą, że internet, że to wszystko będzie do końca świata, że to nigdy się nie wyłączy na świecie, że to będzie, kurwa, że to jest technologia niezniszczalna. Może i tak, ale plan tych ludzi, którzy chcą zawładnąć, nie jest jakieś tam wymyślane pandemie. To jest tylko was zbliżenie do tego, co czeka, żebyście się przyzwyczaili do technologii, żebyście powiedzieli, rzeczywiście to łatwiejsze, wow. Myślicie, że teraz wróci wszystko to samo?
Że przychodnie będą przyjmować tak samo. Wszystkim idzie w wygodę, ludziom wygodniej jest siedzieć w domu i dostać te same pieniądze i robić co chce, rozumiecie? Wszystko idzie w tym kierunku. Nie dajcie dzieciakom technologii. Uczcie ich tak, jak wy byliście wychowani. Uczcie tak, jak wy chodziliście, ciepaki, pokazujcie im zabawki. Srajcie na tą technologię, używajcie jej tylko jeśli potrzebujecie. Ale nie dajcie jej, zastępujcie dzieciakowi, nie? Rozumiecie? Nie uczcie go tego, idźcie z nim do biblioteki, pokażcie mu to, czego wy się nauczyliście, a nie mówcie, oj, tęsknię za tych czasach. Możecie jeszcze wrócić do tych czasów i zacząć razem ze swoim dzieciakiem wracać do czasów, w których ty właśnie byłaś lub byłeś wychowany. Dlatego moim zdaniem uważajcie, nie uzależniajcie dzieci od technologii, nie myślcie sobie w ten sposób, że o, ja mam kontrolę rodzicielską w telefonie, dziecko szybko się uczy i bardzo szybko załapie i tą twoją kontrolę rodzicielską wyłapie szybciej niż ty, ja i razem wzięci. Pamiętaj, że technologia idzie do góry i wyobraź sobie, co masz ty teraz, a co twoje dziecko będzie miało. Jaki telefon, jaką technologię czeka go, co się stanie, będą mieli w mózgu chipy, w oczach, telefony, smartfony? No właśnie, i to jest to. Dlatego to jest moje zdanie i jaki jest plan na zawładnięcie światem właśnie. To właśnie jest to, czyli plan ich jest taki, uzależnić was od technologii, wasze dzieciaki, aby nasze pokolenie już ich nie uczyło tego, co my się nauczyliśmy, bo my jesteśmy jeszcze mądrzy i myślimy. Niektórzy byli słabsi i uzależnieni i tracili głowę, jak ja, ale większość z nas podniosła się i zrozumiała, że sens życia zupełnie inaczej gra niż nam się wydaje. Pozdrawiam serdecznie, jestem Manchester Challenge Man, Nicram Sol, a to jest moje zdanie. Trzymajcie się.
I told you. I told you.